Dzień dobry, witam wszystkich w piątek, godzina 12 wybiła, zaczynamy nasz live analityczny. Standardowe pytanie, prośba na samym początku, dajcie proszę znać, czy dobrze mnie widać i czy dobrze mnie słychać, czy dobrze widać wykresy przede wszystkim. Zaczniemy sobie od indeksów. Tutaj wypełnił się jeden z naszych scenariuszy, o którym mówiłem na początku tygodnia, wczoraj również o nim wspominałem, no i ten poziom idealnie widzimy został zaksięgowany. Tym samym jedną pozycję mam, prawdopodobnie przetrzymam ją przez weekend, na kolejny tydzień. Zobaczymy, jak się będzie sytuacja rozwijała, no chyba że gdzieś tam na zero bym wyleciał, to wtedy będę odnawiał pozycję dopiero po weekendzie. Zobaczymy. No, według mnie ten poziom 2882 powinien być utrzymany, przynajmniej na kilkanaście godzin, może na kilka dni. No 1 do 1 bardzo mocny układ techniczny, mamy lukę, to o czym mówiliśmy, mamy ZZB, czyli takie dodatkowe potwierdzenia, wzmocnienia i według mnie ten poziom w tym momencie jest bardzo, bardzo ważny, tak, na S&P. Także 2882 na pewno do obserwacji. Co się dzieje na DAX-ie? Na DAX-ie widzimy, że jest wybroniony ten układ, w który tak troszeczkę nie wierzyłem, czyli lokalny ZZB. Dołek został ustanowiony na wysokości tego szczytu z 25 marca. Idziemy wyżej i pewnie gdzieś tutaj jaki podwójny szczyt na DAX-ie też zobaczymy. W tym momencie nie mam pozycji. Powiem Wam szczerze, wygląda to troszkę gorzej, tak przynajmniej technicznie, aniżeli S&P, także na S&P mam, na DAX-ie się wstrzymuję i poczekam na kolejny tydzień, tak? Zobaczymy po weekendzie, co się będzie działo. Tutaj te mierzenia możemy sobie wykasować, one raczej już nam się nie przydadzą. Także z indeksów S&P wygląda ciekawie. Jeżeli chodzi o ropę, od razu mówię, że nie będę analizował, bo wiemy, co się wydarzyło, też była wczoraj dyskusja o tym wszystkim i muszę poczekać troszeczkę, aż rynek dorysuje kolejne świece, kolejne fale. Także tutaj jedyne, co mógłbym zrobić w tym momencie na ropie WTI, no to pomiar od dołka do szczytu, no i gdzieś tutaj jakieś 61,8, próba takiego bardzo dziwnego zagrania, no bo widzimy, że nie ma wykresu i tak jakby nie było, prawda? Natomiast to 61,8 tego ruchu myślę, że będzie miało sens, także lokalne wsparcie 22,15. No i tyle w sumie, jeżeli chodzi o ropę WTI. To, co się dzieje na złocie, tak jak podejrzewałem, to jest prawdopodobnie jedynie korekta. Tę korektę warto pomierzyć sobie za pomocą 1 do 1, bo ona może się zakończyć na wysokości FS100 i to jest dokładnie ten poziom, czyli 1666, łatwy do zapamiętania, same szóstki, jedynka i trzy szóstki. No i tutaj mam taki lokalny ZZB, prawda, czyli taki lokalny one-to-one, 1 do 1 w tym momencie się wykończy i myślę, że te zewnętrzne mierzenia również zaatakujemy. To jest oczywiście też pomysł na przyszły tydzień, te poziomy są cały czas aktualne, wczoraj o nich mówiłem, dzisiaj jedynie szybko przypomnę, czyli zewnętrzny 127, 161, 1772, 1860. No i te poziomy według mnie do obserwacji, przynajmniej tak z naszych mierzeń wychodzi i prawdopodobnie warto. Zobaczymy. Ok, złoto było, ropa była, indeksy były. Zobaczmy, co tam na lirze tureckiej. Też miałem dużo zapytań, mówiłem o tym, żeby z tymi krótkimi pozycjami po prostu uważać, bo pewnie wyjdziemy górą i według mnie wyjdziemy, czy ten podwójny szczyt w mojej ocenie okolice 7,08 nie ma za bardzo sensu. Tutaj wydłużenie Fibonacciego zaczyna mieć sens, więc 7,29, 7,30, no i oczywiście zewnętrzne mierzenie 161,8 POC, czyli pomiar ostatniej tej korekty, okolice 7,65. No i to są dwa poziomy, na które w tym momencie na lirze tureckiej mnie interesują. Zobaczmy, czy są jakieś komentarze na czacie, na Facebooku, na YouTubie. Jak czegoś potrzebujecie, proszę pisać. Dzisiaj też się zobowiązałem, że będę odpowiadał na wszystkie wiadomości, także zaległe paczki edukacyjne, komplet materiałów, strategii. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do projektów, to oczywiście taką odpowiedź dzisiaj ode mnie otrzyma. Także zabieram się za to zaraz po live'ie, można powiedzieć. Jednocześnie zapraszam też na webinar. Przypominam, we wtorek 21 mała niespodzianka dla Was.
Godzina 18 w ramach naszych spotkań edukacyjnych wtorkowych. Dosyć fajne raporty Wam pokażemy, taki dodatek, wskaźniki na MT4. Coś, z czego też korzystam jako uzupełnienie moich analiz, moich scenariuszy rynkowych. Także uważam, że warto. Wpadnijcie, godzina 18 we wtorek, 21 dzień kwietnia. Link z zaproszeniem macie na czacie. W tym momencie wysyłam, także fajne spotkanie się zapowiada. A my przechodzimy już dalej. Zobaczmy szybciutko na PLN. Tu się w sumie nic nie zmienia, oprócz tego, że na D1 wczoraj wspomniałem o takim układzie trójkąta. No i tutaj pomalutku się zbliżamy do wyjścia górą z tego trójkąta. No jeszcze troszkę brakuje, natomiast to będzie dosyć ważne w kontekście oczywiście samego ataku. Tak, nie mówię zagrania, natomiast mnie interesuje to, co się wydarzy w momencie, jak rynek zaatakuje ten poziom, co też widzimy, 4,19, 4,20. No i bardzo ważne będzie to, czy świeca atakująca zamknie się powyżej i czy faktycznie to wybicie nie będzie fałszywym wybiciem. Mówiłem o tym ostatnio też na grupie wolumenowej w środę, wczoraj nawet na Akademii troszeczkę też o tym wspomniałem, że te cofki są taką zmorą traderów, nikt tego wiadomo nie lubi. No i tutaj troszeczkę się tego obawiam, że to wybicie właśnie tej lokalnej linii trendu, czy tego trójkąta, bo tutaj też, o, proszę zobaczyć, taki trójkąt się tworzy. No i pytanie, czy nie będzie to jedynie wybicie fałszywe. Zobaczymy. W tym momencie wygląda to dobrze, jeżeli świeca się utrzyma, będzie mocny, biały, taki popytowy korpus powyżej 4,20, tak będzie ok. To będzie już dla mnie informacja, że wychodzimy prawdopodobnie górą. A na euro PLN w sumie podobnie. Też na D1 widać taki, no, taką formację przypominającą trójkąt. Trójkąt czy też chorągiewkę, już Wam pokażę. No i też moment wybicia, wyjścia górą będzie tutaj kluczowy. Tutaj jedyna różnica, jaka jest między euro PLN-em a dolarem do złotego, no to przede wszystkim to, że na dolarze widzimy ten moment ataku, natomiast na euro PLN jeszcze tego ataku nie ma. Atak nastąpi na 4,55, 4,56, no i tutaj próba wybicia. Zobaczymy. Natomiast USD PLN dla mnie dzisiaj bardzo ważny dzień, ważna sesja, no bo jeżeli się zamkniemy powyżej, to te pozycje, które mam, a trochę tego mam od w sumie kilku już miesięcy, będę trzymał dalej. Natomiast jeżeli byłoby jedynie to fałszywe wybicie, to prawdopodobnie będę się z części skracał, no i wychodził z zyskiem z tego. Ok, widzę, że jest dużo pytań odnośnie Bitcoina. Zobaczmy, co się dzieje na Bitcoinie. Według mnie na Bitcoinie góra. Wybroniliśmy tutaj ten dołek. Ja chciałem dołożyć długich pozycji, ale jak wiecie, niżej, okolice 6000 mnie interesowały. Nie dostałem takiej szansy. Mocna świeca wczoraj, bardzo ładne takie potwierdzenie w postaci tego, że ten popyt faktycznie się uaktywnił i chyba trzyma. Chyba trzyma na Bitcoinie, więc to 8000 na celowniku, 7980, 8000 tam z haczykiem. No i generalnie to zewnętrzne mierzenie wewnętrzne, prawda? Czyli kombinacja małe, duże fee. Uważam, że te poziomy zobaczymy przyszły tydzień, jeżeli ta dynamika się utrzyma. No od wczoraj wygląda to naprawdę dobrze.
Także uważam, że 8000 w przyszłym tygodniu zobaczymy. Ok, zobaczmy, co na eurodolarze. Na eurodolarze wydarzył się, czy wypełnił się motyw, o którym mówiliśmy wczoraj. Ja go rozgrywałem dzisiaj. Dzisiaj się przymierzam do ewentualnego zejścia troszeczkę niżej, ale może od początku. Wczoraj mówiliśmy o tym, nawet zaznaczyliśmy kolorem zielonym, że ten poziom na dzień wczorajszy, na czwartek był najważniejszy, tak? Na eurodolarze zadziałał, 1,0816 reakcja była całkiem przyjemna, na kilkadziesiąt pipsów. W tym momencie mamy cofkę, no i jak to się często dzieje na cofce, mamy pewnego rodzaju fałszywkę, tak? Czyli poziom, który mnie interesuje na dzisiaj, to już nie jest 786, natomiast 886 zaczyna nabierać mocy, czyli autorski nasz układ harmoniczny Fibonacci Team Pattern, FTP w skrócie, z charakterystycznym głębokim zejściem w punkcie D na 886. Także ten poziom na eurodolarze na dzisiaj 1,0795. No i w sumie tyle. I w sumie tyle. Wyczekać, zagrać dobrze z ciasnym stopem i fajnie zamknąć tydzień. Taki jest plan, moi drodzy, na dzień dzisiejszy. Na GBP USD mówiłem, że raczej będziemy jeszcze tutaj delikatnie cofali. To się dzieje, to się wypełnia. Tutaj się też wypełnia taki możliwy 1 do 1. Proszę zobaczyć, wygląda to całkiem, całkiem znośnie. Mamy jeszcze zewnętrzne mierzenie. O właśnie. I bardzo fajny klaster nam się tworzy. Nie wiem, czy na dzisiaj, ale na przyszły tydzień na pewno jakiś pomysł na początek przyszłego tygodnia od razu się rysuje gotowy scenariusz. 1,2360, 1,2350, czyli kombinacja tak naprawdę trzech różnych współczynników, dwóch mierzeń, dwóch poziomów, poziom wewnętrzny i zewnętrzny i jedna projekcja, czyli FS100. Co ciekawe, wszystko wypada bardzo blisko siebie. Tak jak mówię, okolice 1,2350, 1,2360. Także te rejony, ta strefa popytowa na funcie do dolara technicznie naprawdę niezła. Ok, zobaczmy, co się dzieje na czacie. To jest ten moment, żeby spojrzeć tutaj na dyskusje, jakie się toczą i na wasze komentarze. Widzę, że są z nami osoby początkujące. Jeżeli chcecie odebrać materiały i uzyskać odpowiedź właśnie na takie najczęstsze pytania, jakie poziomy działają, na czym i tak dalej, warto do mnie napisać. Ja mam przygotowaną taką paczkę edukacyjną. Tam są wszystkie materiały, w zależności od tego, jak długo jesteście na rynku, podzielona jest na wasze doświadczenie, czyli od 1 do 3 miesięcy, od 3 do 6, powyżej 6, powyżej 12, czyli takie, można powiedzieć, względem zaawansowania czy doświadczenia, więc wysyłam wszystko, cały komplet materiałów, także każdy może skorzystać, i ten początkujący, i ten naprawdę zaawansowany. Także jeżeli chcecie uzyskać odpowiedzi na te najczęstsze pytania, jakie się pojawiają, to w tych materiałach, które rozsyłam, ta odpowiedź będzie, także wystarczy do mnie napisać. A tutaj widzę, macie propozycję odnośnie Australijczyka. Ok, za chwilkę na AUD zobaczymy.
Złoto już było omawiane, Łukaszu. A na resztę chyba już uda mi się odpowiedzieć, tak? Euro jen, dobra, no to lecimy w takim razie. Lecimy dalej. Na dolarze do jena nic się nie dzieje, jak nie było dynamiki, tak nie ma tej dynamiki, niestety. Dwa poziomy, które mnie interesują, 105,20, 104,55, no ale to już mówiłem o nich 2-3 dni temu. No i cały czas one są ważne, także jedyne co, no to po prostu mogę sobie poczekać, popatrzeć na to, jak się wykres rysuje. Jeden z pomysłów też na pewnie przyszły tydzień, bo raczej na dzisiaj to już nie ma sensu, jest 1 do 1 na korekcie prostej. Proszę zobaczyć i wziąć pod uwagę ten zygzak. Jak tylko szybciutko pomierzę. Tak, o właśnie, no i ten poziom, tak? Nawet tutaj widzę jakiś łamany ZZB jest, no coś może na rzeczy być. 109,42, czyli jeżeli byśmy podbili tutaj w rejony tego szczytu z początku kwietnia i w projekcji FS100, no to poziom 109,40, 42 technicznie wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. Euro-jen, tu była prośba od Edyty chyba. Tak, na Ejku stał się motyw, czy wypełnił się motyw ten, na który czekam na przykład na dzisiaj, na euro-dolarze, czyli typowe zejście na 886, zresztą też pozycję brałem, typowe zagranie, typowe wejście takie day tradingowe. W tym momencie już mnie to raczej nie interesuje, aczkolwiek technicznie wygląda cały czas dobrze. Dlaczego mnie nie interesuje? Dlatego, że będę rozgrywał na euro-dolarze pozycję i po prostu lepiej czuję ETK w dniu dzisiejszym, aniżeli euro-jena, ale to jest bardzo subiektywna ocena, także może ten 886 cały czas być aktualny. Ja już na nim zarobiłem wczoraj, tak więc dzisiaj ten poziom po prostu odpuszczam. Lecimy dalej. PLN już były, Australijczyk, była prośba o AUD USD, więc zobaczmy. AUD USD. Gaz ziemny, pewnie zrobimy sobie. Na AUD USD co się wypełnia? Prawdopodobnie się wypełnia korekta prosta 1 do 1. I zobaczcie, tak to wygląda. Czy mamy AB, B, C i CD i podejście pod ZZB. Tu jest dosyć fajny setup, który chcę Wam pokazać. To mamy po pierwsze, natomiast tutaj taką wisienką na torcie, takim dodatkiem, natomiast bardzo precyzyjnym, bardzo ważnym, będzie już taki szeroki one-to-one. O właśnie, to pokazuję. Zobaczcie, co jest takiego charakterystycznego i dlaczego mówię, że to jest tak ciekawy, fajny układ. No i w kontekście zagrania i w kontekście edukacyjnym bym powiedział, bo tego typu scenariusze, jeżeli się pojawiają, to zazwyczaj one są bardzo mocne, tak? Te poziomy składające się właśnie z mierzeń dwukrotnych, niezależnych od siebie, czyli tu mamy FS100 i tu mamy FS100. Różnica polega na tym, że najpierw ja pomierzyłem bardzo lokalnie, prawda, tę ostatnią Kombinację, ten swing, który się tworzy. Natomiast szersze mierzenie to jest już typowy one-to-one. Te dwie strategie, to też tylko powiem, one są opisane dokładnie w tej paczce edukacyjnej, czyli jeżeli nie wiecie za bardzo, z czego wynikają te mierzenia, dlaczego tego typu klastry są ważne, to jeżeli odbierzecie paczkę edukacyjną i dokładnie przerobicie te materiały, to te dwie strategie są dokładnie omówione, czyli i ten szeroki one-to-one i to, co na korekcie prostej zaznaczyłem, i klastry FIBO też. Także wystarczy dobrze się wczytać, przerobić te materiały, no i nauczyć się przede wszystkim samodzielnie takich setupów szukać, tak, wyznaczać. No tutaj dla mnie ten poziom jest naprawdę mocny. 0,6188, mamy piękny ZZB, mamy te klastry FIBO, to o czym mówiłem, więc jedynie wyczekać zakończenie tego ruchu korekcyjnego. Według mnie to jest jedynie korekta, no i dalsze wzrosty na Australijczyku prawdopodobnie przed nami. Ok, co jeszcze robimy? WIG20, no WIG20 troszeczkę mnie cofnę, aczkolwiek ja w tych pozycjach jestem cały czas. Tutaj co chcę pokazać, no to już taka tendencja, tradycja można by powiedzieć, bo wolumen podażowy, który się tutaj cały czas jakby nam tworzy, no on przeważa ewidentnie popytowy. Proszę zobaczyć na tendencję, tak? Już od tego miejsca widzimy, że ta podaż, która niby gdzieś ten rynek idzie tam do góry, natomiast według mnie to jest jedynie cały czas sztuczne podbicie. Proszę zobaczyć te luki, tutaj było typowe techniczne domknięcie 161,8, no to rozgrywałem już od kilku dni, cały czas jestem w pozycjach. No i przede wszystkim otoczenie, które nam nie pomaga, jest wyraźnie podażowe, o czym świadczy wolumen. No i to, co zaznaczyłem tutaj, tę tendencję, którą chciałem Wam pokazać, no według mnie te pozycje cały czas mają sens. Jeżeli o mnie chodzi, ja je zostawiam, ale też proszę tego nie traktować jako poradę czy rekomendację inwestycyjną. To jest tylko i wyłącznie moja prywatna opinia. Co robimy dalej? Jeżeli macie jakieś propozycje, piszcie. Cukier, sugar, ok, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Ok, może tutaj jest. Tak jest, nowy dołek. Nowy dołek pewnie pójdzie, to jest w ogóle W1 mierzenie. Dlaczego mówię, że pójdzie? Pierwszy rzut oka i od razu taka dosyć ważna informacja, no ale patrzmy na statystykę, tak? Mamy trzeci test. Trzeci test to jest zawsze taki znak zapytania. Tak się zastanawiamy, czy wchodzić na to potrójne dno, bo przecież jest taka formacja, czy nie. No ja mam statystykę sporządzoną natomiast przez jakby w kontekście poziomów FIBO, tak, że ilość testów nie pomaga. Ja to samych podwójnych testów, czy podwójnego dna, potrójnego dna nie gram, tak, bo to są za słabe układy, znaczy są mocniejsze w kontekście na przykład testów na poziomach Fibonacciego, czyli to samo potrójne dno na poziomie Fibonacciego jest o wiele silniejszym, aniżeli takie samo potrójne dno, jakie widzimy na cukrze w tym momencie, więc tutaj uważam, że wyjście dołem pewnie nastąpi.
Jeden z moich pomysłów na złapanie tego dołka na tym instrumencie, no to oczywiście zewnętrzne mierzenia 127,2, 161,8, 8,45, 6,57, zewnętrzne mierzenia zawsze dobry pomysł. Do wyczekania, no póki co tutaj bardzo ciekawa sytuacja z wolumenem, bo niby on jest, zobaczcie, niby ta fala poszła, taka dynamiczna, groźna się wydaje, taka panika można by powiedzieć, natomiast ten wolumen jest jedynie jakby połową tych wcześniejszych wzrostów, prawda? Tak patrząc po wartościach skumulowanych, więc to mnie też trochę zastanawia, aczkolwiek 127,2, 161, widzimy, poziomy są niżej, także jeżeli o mnie chodzi, to po prostu na to czekam. Gaz ziemny. Na gazie ziemnym zobaczmy nadgaz. No, nadgaz tutaj też sytuacja bardzo, bardzo ciężka. Łapałem ten dołek, wyrzuciło mnie na stopie. A od razu się przyznaję, na minusie jestem na tym i w tym momencie obserwuję, tak? Bardzo podobna sytuacja jak na Sugar, też widzę to podwójne dno, czy tam potrójne, które zostały już delikatnie naruszone, to po pierwsze, i po drugie, no raczej z tendencją do wyjścia dołem poniżej 1,59. No, ciężki, ciężki instrument, bardzo ciężki. Ja wcześniej na nim nie handlowałem, teraz miałem w sumie kilka zagrań i dwa na minusie, dwa na plusie, więc tam tak w sumie no, ani nie zarobiłem, ani nie straciłem. Natomiast obserwuję, jakby się uczę zachowania tego instrumentu, więc tutaj jakby to podwójne dno, ja tego nie kupuję, tak? Myślę, że zewnętrzne mierzenia gdzieś tam będą miały sens, ale to w przyszłym tygodniu na spokojnie. Funt do jena, tak? A funt do jena, kolejna propozycja widzę. Funt do jena. To jest wszystko bardzo szeroki interwał W1, może za szeroki jak na dzisiaj. Na D1 mam prosty scenariusz do wypełnienia i tutaj na to czekam, ale to mam ustawione wyżej, dokładnie na 61,8. No to jest prosta zasada, która bardzo dobrze działa akurat na parach z jenem, czy dolar do jena, czy funt do jena, tak jak tutaj, czy euro-jen, czyli pomiar ostatniej fali na wysokim interwale i złapanie poziomu na wysokości 61,8 FIBO, 138,80. Ten poziom jest naprawdę całkiem przyzwoity. Ja tutaj miałem jeszcze pozycję, ale wyszedłem z tego całkiem niedawno, na takim zysku, takim sobie, <laughs> można powiedzieć. Tutaj przypominam, rozgrywałem ten motyw 1 do 1. No widzę, że rynek teraz w końcu troszeczkę zaczął przyspieszać, ale dla mnie to już jest zbyt późno, za bardzo nie wierzę w te spadki. Ja tutaj rozgrywałem od kilku dni mierzenie 161 i 1 do 1. Zobaczcie, tak to wyglądało. A, B, B, C i C, D, prawda? Te poziomy rozgrywałem. No w tym momencie już jestem poza rynkiem. <coughs> Oj, przepraszam, przepraszam, mam nadzieję, że tutaj nie zagłuszyłem <laughs> waszych no, głośników, że tam nic się nie <laughs> zepsuło, bo to... Okej, dobra, lecimy dalej.
Funt do jena już był, funt do dolara PLN już był, S&P, DAX, złoto również, więc poczytajmy wasze komentarze. Czy są dostępne odnośnie grup scalpingowej i mentoringowej? Tutaj Edyta pyta. Tak, każdy uczestnik obecnych projektów, a projekty prowadzimy trzy, grupa poniedziałkowa, swing trading oraz grupa wolumenowa. Jeżeli uczestniczycie w tych spotkaniach, to tego typu materiały z poprzednich edycji, czyli właśnie ze scalpingu, z mentoringu, są bardzo fajne materiały, bo tam mamy oprócz prezentacji też nagrania, cała playlista, to Was obowiązuje. Także jeżeli ktoś uczestniczy w obecnych projektach lub chciałby uczestniczyć, to pamiętajcie, że dostęp do poprzednich materiałów również macie, prawda? To jest jedyny warunek. A to nie był wirus, Black Swan tutaj napisał. Nie, nie, no mam nadzieję, że to wiecie, takie <laughs> niewinne kichnięcie. Zdrówko. Dziękuję, bardzo dziękuję za życzenia. Dobra, lecimy dalej. Co omawiamy? Funt do jena rozpisany, Bitcoin był, PLN były, indeksy były. Kanadyjczyk, widzę, się pojawił. Zobaczmy, Kanadę. USD CAD. No, ten Kanadyjczyk tak jakby chciał, a nie może za bardzo się wybić, aczkolwiek wydaje mi się, że dalej górą wyjdziemy. Już Wam pokazuję, na co ja czekam. 1 do 1, czyli jakby ta fala CD przyspieszyła. Ja bym się bardzo ucieszył, bo fajnie jakbyśmy zaatakowali ponownie tutaj te szczyty. Tutaj dokładnie o tym szczycie mam na myśli 31 dzień marca, czyli 1 do 1, FS100, 1,4342, prawda, ten poziom, no i też 1 do 1, także to jest jedyne w sumie, na co poluję. Krótkie pozycje według mnie nie mają sensu z prostego powodu. Zobaczmy na wolumen, tak, zobaczmy na otoczenie, no i na to, czy są pozycje krótkie, czy jest jakakolwiek podaż, która się pojawia, czy nie. No ja jej nie widzę, tak? Ja widzę ewidentnie tutaj naprawdę longi, dalsze wzrosty, zresztą buduje się prawdopodobnie fala CD korekty, więc też dalsze wzrosty. No i dopiero tutaj te poziomy 1,43, 42. Na wysokości FS100 czy takiego zygzaka AB równa się CD w tym miejscu. Uważam, że mają sens. Pallad, ale wymyślacie instrumenty. No zobaczmy, zobaczmy. Nie patrzyłem na ten instrument dobrych kilka miesięcy, powiem wam szczerze. Co tutaj się w ogóle dzieje? Od razu muszę D1 wrzucić. Ojej, ojej, ale tutaj się dzieje. Ruch 1, no już wiem, dlaczego mnie to nie interesuje. Nie lubię takich zjazdów w jedną, w drugą stronę. Co możemy zrobić? No pewnie mierzenie FIBO będzie miało sens, ale tak naprawdę jakie mierzenia tutaj działają, powiem wam szczerze, jakoś nigdy nie badałem tego instrumentu. No też 1 do 1 widzę, nam się nie pokrywa. Nie mogę powiedzieć, że jest tu klaster FIBO. Idziemy w jakiejś konsoli, zobaczmy na 4-godzinowym, jak to wygląda, ale już no, domyślam się, jak to będzie wyglądało, czyli idziemy bokiem po prostu. Nie lubię takich, nie lubię trendów bocznych, nie lubię horyzontalnych, konsolidacji wszelkiego rodzaju tego typu zachowań na małej zmienności, a tej zmienności po prostu nie widzę. Także jedyne co, no to pomierzymy sobie cały ten ruch na tym instrumencie, no i obserwacja na wysokościach poziomów Fibonacciego. No i co robimy dalej, moi drodzy? Peter pyta, czy S&P poleci za DAX-em, albo DAX za S&P, to nigdy nie wiemy o tym, tak? Bo ta korelacja, no zazwyczaj za Ameryką idą wszyscy, cały Zachód patrzy, no wszyscy, cały świat patrzy na Amerykę. Także tutaj obserwuję dosyć mocno, natomiast o, zobaczcie, jak podbijamy, za chwilę mnie wyrzuci. No to jest ciężki poziom, tak? Bo tu łapiemy jakiś szczyt, aczkolwiek to mierzenie Festona na S&P jest dla mnie bardzo mocnym poziomem i no nie wiem, czy będzie tak łatwo złamane na pierwszym ataku. Podejrzewam, że nie, aczkolwiek widzę, że ten popyt się tutaj utrzymuje dosyć, dosyć mocno. No chyba wszystko mamy omówione na dzisiaj, także nie będę przeciągał, przedłużał, nie będę zajmował więcej czasu. Wracamy do wykresów, troszkę jest do przypilnowania. Na dzisiaj przede wszystkim euro-dolar. Pamiętajcie, to jest taki przyjemny, myślę, setup, który może być podobny do euro-jena, czyli też takie zrzucenie. No i euro-jen też wygląda dobrze. Zobaczcie, i te poziomy FIBO na euro-dolarze, na EIK-u, one w tym momencie nam gdzieś tam trzymają rynek, także warto obserwować. Pamiętajcie, że we wtorek się słyszymy. Bardzo fajne, praktyczne spotkanie, mały bonusik, taki dodatek, który na pewno Wam się spodoba w kontekście analiz i takiej dodatkowej pomocy, jak analizować dobrze instrumenty i tam będzie bardzo dużo analiz, także właśnie te wszystkie egzotyczne instrumenty, takie dla mnie mało popularne, też je znajdziecie, także we wtorek, jeżeli chcecie odebrać dostęp, no to obecność obowiązkowa o godzinie 18, 21 dzień kwietnia. Serdecznie zapraszam. Miłego weekendu Wam życzę, odpocznijcie troszkę od wykresów, mam nadzieję, że będzie fajna pogoda, więc warto zaczerpnąć świeżego powietrza. No i oczywiście słyszymy się w poniedziałek codziennie o godzinie 12 od poniedziałku do piątku. No i grupy edukacyjne wieczorne, także zapraszam do uczestnictwa i tutaj, i tutaj. No i wtorek 21 obowiązkowy webinar, także miłego weekendu, powodzonka i trzymajcie się. Heja, cześć.